Dzień dobry w kolejnym dniu. U nas niezmiennie pada deszczyk. Krzysztof jest już chory. No, a wszyscy smutni, bo jesteśmy na najpiękniejszej plaży. Po prostu czekają, aż, aż przestanie. Zawiodła nas Sri Lanka w tym roku. Zawiodła nas, no niestety. Jak w zeszłym roku było pięknie, non stop słoneczko i trochę deszczu, tak tutaj mamy non stop deszcz i no nawet nie trochę słońca, nie? Więc masakra. Depresja.
Depresja, tak jest. Mnie jeszcze coś wzięło. Wczoraj gorączka. Mm, czuję się fatalnie. A przyjechaliśmy na Sri Lankę wcześniej niż w tamtym roku. Mm, I myśleliśmy, że będzie dużo lepiej.
Jeszcze lepiej, nie?
Jeszcze lepiej. Okazuje się, że e, trafiliśmy na jakąś anomalię pogodową. W Colombo podobno jakieś były e, ogromne, nie wiem, mm, brakuje mi słów po prostu, brakuje mi.
Wiatry, wiatry, fale.
No i dzisiaj idziemy w kierunku Yala. Yala, Yala. A teraz idziemy coś zjeść.
Okej, jechaliśmy tuk-tukiem do pewnego momentu. Krzysztof zawraca? O kurwa, on zawraca. No dobra, a my idziemy pieszo, no bo tutaj już niestety, ale przez ten mostek no nie daliby my rady. Fajnie, że chociaż trochę słońce jest, szkoda, że nie wziąłem aparatu, no ale... Gdzie on pojechał? Spróbuj, spróbuj.
Kwaśna?
No spróbuj, kochanie.
Nie, ja mam swoją herbatkę, która jest jak żyleta.
Dobre?
Dobra.
Dobre?
Mhm. Pycha. Nie zdążyłam jeszcze spróbować, ale wygląda apetycznie.
Zobaczymy.
No, wygląda super wasze.
Moje pyszne. Tak chcesz spróbować? No pewnie, że chcę spróbować. Poczekaj, zaraz zabiorę. O kurwa. Nie zdążyłam.
Hmm. I co teraz zmieni kolor na zielony, jak jest w trawie? Bo faktycznie się teraz trochę tak zlicował. Zlicował. Z tym chodnikiem, nie?
Tym, nie? Taki...
Jestem ciekaw, czy faktycznie.
No nie, nawet... Jak tam nastroje? Dobre jedzonko podnosi morale zawsze, nie?
Słonecz.
Ja to tak mam, że jak zjem coś złego, to jestem zła.
Tak.
A to było pyszne.
A teraz jeszcze jest słoneczko, to już jest beauty.
<laughs> Krzysztof musi wyjechać, bo... No, ja takich rzeczy nie robię. Umówiłam się z gościem, który mnie uczył, że ja nie będę jeździć na wstecznym, bo mi to nie wychodzi. Zakopałam się?
Nie, nie, nie. A nie, może trochę z tyłu, ale...
Chyba, bo ja na hamulcu jechałam.
Na hamulcu jechałam.
O Boże.
Teraz jedziemy. Oliwka, jaki siłacz.
I robię.
Nie.
Pani się śmieje.
Uciekła.
O matko. Szybki jest. Dobra, jedź, bo jeszcze nas tu zaatakuje. O!
Barany. No matko jedyna.
O Jezu! One się wygrzewają na tym asfalcie.
No to no. A też robię zdjęcia.
Okej, czas się pożegnać z tym fantastycznym miejscem. Wszyscy już, ojejku, w drodze do tuk-tuka. O matko. Naprawdę będę mile wspominać. Konkretnie ten dzień, bo te poprzednie takie deszczowe i ten poranek ciężko, ale tutaj w ogóle teraz jak wyszło słońce, to naprawdę można, można się rozpłynąć.
Co to jest? Nie jest but.
Awokado.
Awokado.
Yy, to jest...
Scyzoryka.
Guava?
Guava. A.
To jest jak granat taki podobny chyba, nie?
To nie jest marakuja przypadkiem? Nie. Nie, właśnie nie, pytałam, ale to jest guava.
I don't know English name.
<laughs>
A, okej. Ale zielone to są niedojrzałe?
Okej.
Tak.
Tu macie żółte, zobaczcie.
Ale są przejrzałe za mocno.
Przejrzałe, tak, tak.
Tak?
No takie, no takie
No.
Nie.
czarne tutaj są takie.
Dobra, to idziemy może dalej.
No to jak już stoimy,
No jak już
No bo ten, ale...
to...
No kupmy
No jest bez przesady,
stoimy, no to tak ładnie.
coś, no. Ja wiem, ale ta ban
żeby tutaj jest.
One kilo one hundred.
bana banany to...
One hundred.
Ban...
Kilogram stówkę kosztuje, a stówkę...
Nie pytaj mnie, bo ja nie wiem, co mam zrobić.
Nie wiem, ja też nie wiem. A, będzie po prostu kroić na części.
No czeko... Po prostu.
No właśnie. To my sobie wiemy, to, czyli tak, bananów nie kupowali, mamy na pół i yy, ten.
My mamy, płacimy za banany.
My płacimy za...
One, uh, three hundred thirty.
Together?
Yeah.
To no to dzielimy.
Uh, one hundred ninety, one hundred forty.
Czy sto czterdzieści my, a... a... Ile...
A my ile?
Co?
tysiąc trzysta dwa.
No miałam tylko tysiąc.
Czemu dać coś tam? A ja mogę ci zadać.
Dobra, a ile za to było?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści, okej.
Yes, yes.
Mother and father.
Yes, my parent, my father and my mother.
Gdzie masz kamerkę?
Wziął Krzysiek.
Okay, come again. Come again.
You have a baby, you have kids?
What?
You, you have kids?
No.
No. <laughs> Okay.
My family. Your family? Family, yeah.
Tak.
Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. Oh, you got to stand up.
Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. Oh, you got to stand up.
Czyli tutaj będziemy...
Nie, nie, tam po prostu, bo tu mamy dziurę. Tak, wcześniej miała po prostu wadliwego.
Ale spiekło słońce.
Zjemy?
Moje łydki też są czerwone. Ach, te kremy z filtrem działają tylko przez kilka godzin. Potem trzeba pamiętać, żeby się dosmarować.
Nie, bo ja myślałam, że znaczy ogólnie to może jest jakiś sklep, co tam można by było.
Albo będzie się wyglądać tak jak ja, jak co roku. Ech.
A my byliśmy.
<laughs> No tak, co to za
Na przykład w Opolu.
Ja
matematyka, nie?
Tak.
wam powiem, że mam nadzieję, że Polska będzie Polską.
A jak nie, to zostajemy.
Jeszcze raz, co to jest?
<laughs> Mieszanka papryczek chili z e, czosnkiem, szalotką, z pastą z krewetek, sok z limonki, ocet lub sok, cukier i sól.
Co?
Ale nie jestem pewien.
A to się wkłada na to, nie?
Mogą się różnić składniki.
Wszystko, ja to wszystko ładuję na jedną kupę.
I jeszcze ten alachszan poproszę.
Na jedną kupę, tato, jak o swoim jedzeniu mówisz?
Zaraz idziemy do wody. Jesteśmy najedzeni, pełne brzuszki i siup.
A nie, to nie jest punkt.
No uważaj, żeby ci czapkę nie zwiało. Tak.
Po twojej stronie. Uuu, poszedł, uciekł. Przestraszył się.
Nie zdążyłam na
Nie, no tu jest. O.
A się bawimy w chowanego.
O, a teraz poszedł tam.
Proszę.
<laughs> Teraz poszedł tam.
Ojej, ojej, jaki słoniowaty. Podnieś trąbę do góry.
<laughs> Kurde, wielki.
O,
Oj. <laughs>
To się robić niebezpiecznie.
No i pojechaliśmy.
Chciał.
Chodźmy, chodźmy już.
Jeszcze jeden.
Gdzie ten, ten, ten...
Ale wiem, samochód.
Machnij mnie trąbą zara. Które są jeszcze? Ale on się patrzy na mnie.
O. Coraz szybciej idzie.
No, ja już, ja już nie chcę kręcić, bo jeszcze nie...
O, ale takiej ilości to nie masz, nie?
A no nie, no takiej ilości nie.
No w drużbicach nas prze, przewiedzą przez drogę.
Włączam nagrywanie.
Pokaż.
W Udawalawa tak nie było. Tutaj prawdopodobnie o szóstej dopiero yy, otwierają i wszyscy tłuczymy się przed wejściem.
O. Każdy powinien mieć taką lornetkę.
Jest piąta pięćdziesiąt dwa, czyli pewnie zaraz ruszymy, ale zobaczcie, jak to wygląda z tyłu.
No. Fajna straża.
No nie wiem, co ty myśleć.
Fajnie twarz.
Nie wiem.
Szósta zero zero.
Ty, no pomylił samochody znowu.
No nie krokodyla na drzewie, tylko ptaka na drzewie. Ale...
Wiewiórka jest.
Wiewiórka.
To jest wiewiórka?
Bobr.
A nie. Nie, nie.
Jeżozwierz.
Jeżozwierz.
Zwierz, zwierz. Wszystko nam gdzie on jest.
Ale ładny.
Zobacz, jak szybko leci.
Nie uciekaj, my ci nic nie zrobimy.
To młodziak.
Ale patrz, jakie one ładne są. Takie, wiecie, w oborach to są takie...
Mają takie ciało, takie skórę puszczoną.
Oborach.
O Jezus.
A, to jest jałowica, matka.
O.
O kurde.
Jest.
Co jest?
Takie, takie dwa na gałęziach.
Taki
W nogach.
No, no.
No. A tu, Ewcia, masz bliziutko. To gdzie te elefanty jeszcze?
Idziemy?
O, uuu. Takie rzeczy też się zdarzają.
O, i mały niesie, baby niesie ta jedna. Ten
Jezu!
Weszła!
Atakują!
Weszła, weszła tu.
Jezu!
O, banany.
Banany, wyrzuć te banany. Cholera. Wyrzuć to wszystko.
Poszła, wzięła banana i uciekła.
O, <laughs> o, o zobaczcie.
Dupsko pokazała.
Mhm. Kiedy zacznę srać?
Baby!
A tam trzeci, a nie, tam już ten, nie, nieważne.
Tam babu. No gdzie? Do przodu.
Patrz tu. Patrz tu.
Ile tu jest tego dziadostwa?
Ciastek.
Ej, słoniki.
No ale jest różnica od tam,
Patrz, jak się drapie nogą po brzuchu.
tamtego.
Posiurku.
Jaja. Nie, to jest matka, to po...
No ale halo!
Ale śmierdzi.
Mamuś, nie będzie tak.
Bambo!
On czuje banany.
Jezu.
On czuje banany. Dajesz mu? Rzuć.
Gdzie?
Gdzie? No na drogę.
Nie, nie rzucajcie, no, nie rzucajcie.
Nie rzucaj,
Co, co ty?
Przecież on jeszcze poszedł za nami.
Uwaga, jesteśmy na przerwie na śniadanie i to jest nasze śniadanie. Wiesz, co to jest? No ja też nie mam pojęcia. No, reszta ekipy poszła do toalety. No ale to Yalla to ogólnie Utawalewa dużo lepsza. Podsumowanie moje. Ale wam się podoba.
Tak, oczywiście. Małpy były rewelacyjne.
Co? O Boże.
Słoń duży. No po prostu było trochę atrakcji.
Toaleta taka jak i ten cały park.
Tak, tak.